Ze mną porozmawiasz o biznesie i jego rozwoju, o nieruchomościach, o digitalizacji, ale także na inne, równie ciekawe tematy gospodarcze. Już dzisiaj zapraszam Cię do Studio Biznes Extra.
Porozmawiamy o branży motoryzacyjnej, będziemy testować najnowsze i najciekawsze modele, pojedziemy na najfajniejsze premiery i będziemy sporo rozmawiać o motoryzacyjnych trendach.
Ja przeprowadzę z Tobą ciekawy i merytoryczny wywiad. Wybierz temat, a będę wiedziała, o co zapytać. Zapraszam do studia. Pokażemy, jak Twoja firma kształtuje przyszłość branży.
To nowe, szersze otwarcie.
Zapraszamy do nowego programu. Bądź częścią tej zmiany.
Razem przyciągniemy uwagę Twoich klientów.